W historii polskiej polityki są nazwiska, które pojawiają się regularnie przy najważniejszych i najbardziej kontrowersyjnych wydarzeniach ostatnich dekad. Wśród nich jest Jan Parys, były minister obrony narodowej, publicysta, analityk spraw bezpieczeństwa, a także komentator jednego z najgłośniejszych i najbardziej spornych tematów we współczesnej historii Polski – katastrofy smoleńskiej. Jego publiczne wypowiedzi wielokrotnie wywoływały burzę w mediach, ale to, co ujawnił w jednym z programów śledczych, miało inny ciężar. Według niego, w pewnym momencie jego życia doszło do sytuacji, która mogła zakończyć się tragicznie, do próby zamachu. Okoliczności, które opisał, oraz milczenie wokół nich, budzą pytania nie tylko o bezpieczeństwo osób zaangażowanych w wyjaśnianie sprawy Smoleńska, ale także o to, jak wiele wątków tej historii nigdy nie ujrzało światła dziennego. W tym odcinku przyjrzymy się sylwetce Jana Parysa, jego roli w debatach o Smoleńsku oraz szczegółom relacji, w której twierdzi, że uniknął śmierci w ostatniej chwili. Jan Parys urodził się w połowie lat pięćdziesiątych, w czasach, gdy Polska znajdowała się głęboko w orbicie wpływów Związku Radzieckiego. Wychowany w realiach państwa, w którym kontrola polityczna i cenzura były codziennością, od wczesnych lat interesował się zagadnieniami bezpieczeństwa, wojska i obronności. Jego wykształcenie w zakresie socjologii oraz późniejsze studia i praca naukowa sprawiły, że potrafił łączyć teoretyczne analizy z praktycznym rozumieniem mechanizmów politycznych. Zanim trafił do rządu, był znany w środowiskach akademickich i eksperckich, gdzie publikował teksty dotyczące strategii obronnych, sojuszy militarnych i roli Polski w strukturach bezpieczeństwa Europy. Lata osiemdziesiąte to czas, gdy Parys związał się z kręgami opozycji demokratycznej. Jego kontakty obejmowały zarówno działaczy Solidarności, jak i ekspertów wojskowych, którzy sprzeciwiali się zależności Polski od Moskwy. W tym okresie zyskał opinię człowieka, który potrafi jasno artykułować swoje stanowisko i nie unika trudnych tematów. Był zwolennikiem modernizacji armii i ograniczenia wpływów sowieckich doradców wojskowych. Po przełomie politycznym w roku osiemdziesiątym dziewiątym Parys szybko znalazł się w centrum wydarzeń. W nowej rzeczywistości politycznej uczestniczył w debatach o kierunku transformacji wojska i sposobach na włączenie Polski w struktury zachodnie. Zaledwie kilka lat później, w wieku niewiele ponad trzydziestu lat, został ministrem obrony narodowej w rządzie Jana Olszewskiego. Był to czas napiętych relacji międzynarodowych, wewnętrznych sporów politycznych i trudnych decyzji dotyczących przyszłości polskiej armii. Jako minister Parys zapisał się jako zwolennik radykalnego ograniczenia wpływów rosyjskich w polskich strukturach wojskowych. Publicznie mówił o konieczności weryfikacji oficerów, którzy w czasach P R L u współpracowali z wojskowymi służbami specjalnymi podporządkowanymi Moskwie.
Jego twarde stanowisko sprawiało, że zyskiwał sojuszników wśród tych, którzy chcieli szybkiej dekomunizacji, ale też wrogów w obozach politycznych i środowiskach wojskowych związanych z dawnym systemem. Warto podkreślić, że Parys od początku swojej kariery miał świadomość, iż zajmowanie jednoznacznych stanowisk w sprawach bezpieczeństwa i służb specjalnych wiąże się z ryzykiem osobistym. W tamtych czasach Polska wciąż była krajem, w którym lojalności i powiązania z poprzednim ustrojem miały realny wpływ na kariery i bezpieczeństwo ludzi. Po odejściu z ministerstwa Parys kontynuował działalność ekspercką i publicystyczną. Publikował w prasie, występował w programach telewizyjnych, doradzał w kwestiach obronności. Z czasem coraz częściej komentował wydarzenia, które dzieliły opinię publiczną, a jednym z nich była katastrofa smoleńska z kwietnia roku dwa tysiące dziesiątego. Jego analizy i opinie, choć nierzadko krytykowane przez część mediów, przyciągały uwagę środowisk, które domagały się alternatywnego spojrzenia na oficjalne ustalenia. Dla zrozumienia późniejszego wątku domniemanego zamachu na jego życie istotne jest to, że Parys od lat budował wizerunek osoby, która nie boi się stawiać trudnych pytań i podważać oficjalnych narracji. Ten wizerunek sprawił, że w środowisku osób badających sprawę Smoleńska był postrzegany jako jeden z tych, którzy nie idą na kompromisy i mówią wprost o tym, co ich zdaniem jest niewygodne dla władzy. To właśnie ta postawa sprawiła, że jego późniejsze słowa o groźbie śmierci nabrały szczególnego znaczenia. Kiedy były minister obrony narodowej mówi, że ledwo uniknął zamachu, wielu odbiorców odczytuje to nie jako zwykłą anegdotę, ale jako poważne ostrzeżenie, że sprawy, o których mówi, mogą być obarczone realnym niebezpieczeństwem dla osób je ujawniających. Po katastrofie smoleńskiej z dziesiątego kwietnia roku dwa tysiące dziesiątego Jan Parys stał się jednym z głośniejszych komentatorów tej tragedii. Jako były minister obrony narodowej i ekspert w dziedzinie bezpieczeństwa miał nie tylko wiedzę wojskową, ale i polityczne doświadczenie, które pozwalało mu oceniać zarówno przebieg wydarzeń, jak i reakcję państwa. W swoich wypowiedziach od samego początku podkreślał, że wyjaśnianie tej katastrofy wymaga pełnej transparentności, dostępu do wszystkich dowodów i unikania politycznej presji. Pierwsze jego analizy dotyczyły kwestii technicznych, stanu lotniska w Smoleńsku, procedur lotów wojskowych, a także zabezpieczenia wizyt głów państwa. Wskazywał, że wiele elementów wymaga szczegółowego zbadania, a w oficjalnych raportach pojawiają się luki. Krytykował także fakt, że wrak samolotu pozostaje poza jurysdykcją Polski, a dostęp do niego jest ograniczony. Dla części opinii publicznej jego stanowisko było oczywiste, dla innych kontrowersyjne, ponieważ podważało linię przyjętą przez władze w pierwszych miesiącach po tragedii. Z biegiem czasu Parys zaczął mówić o możliwych scenariuszach, które wykraczały poza wersję katastrofy spowodowanej błędem pilotów i złymi warunkami pogodowymi.
Zwracał uwagę na brak zabezpieczenia miejsca zdarzenia, zniszczenie części dowodów oraz niejasne decyzje dotyczące identyfikacji ofiar. W jego ocenie te elementy mogły wskazywać na świadome działania mające utrudnić rzetelne dochodzenie. Najwięcej emocji wywoływały jednak jego publiczne wypowiedzi, w których sugerował, że w sprawie Smoleńska mogły mieć znaczenie czynniki polityczne, a nawet działania obcych służb. Takie stwierdzenia sprawiały, że stawał się obiektem krytyki ze strony polityków związanych z obozem władzy z okresu, gdy doszło do katastrofy, oraz części mediów uznających tę narrację za teorię spiskową. Parys występował w programach telewizyjnych i radiowych, brał udział w konferencjach, a jego artykuły publikowane w prasie branżowej i opiniotwórczej były szeroko komentowane. W pewnym momencie zaczął współpracować ze środowiskami prowadzącymi własne, niezależne badania w tej sprawie. Był zapraszany do udziału w panelach dyskusyjnych, gdzie obok ekspertów technicznych i byłych wojskowych prezentował swoje spojrzenie na kulisy tragedii. Właśnie w tym okresie jego nazwisko zaczęło się pojawiać w kontekście osób, które, zdaniem zwolenników alternatywnych wersji wydarzeń, mogły być narażone na naciski lub działania mające na celu ich uciszenie. Parys kilkakrotnie wspominał, że otrzymywał sygnały ostrzegające go przed możliwymi konsekwencjami swoich wystąpień. Choć wówczas nie mówił wprost o zamachu na swoje życie, jego słowa sugerowały, że zdaje sobie sprawę z ryzyka. Momentem przełomowym okazał się jego udział w programie śledczym prowadzonym przez Anitę Gargas, znaną z poruszania tematów dotyczących Smoleńska i innych kontrowersyjnych wydarzeń politycznych. To właśnie tam Parys po raz pierwszy publicznie opowiedział o sytuacji, która, według niego, mogła być próbą zamachu. Opis ten, choć pozbawiony szczegółów pozwalających na jednoznaczną identyfikację sprawców, sugerował, że zdarzenie miało bezpośredni związek z jego działalnością publiczną i wypowiedziami na temat katastrofy smoleńskiej. Jego relacja była ostrożna w doborze słów, ale wystarczająco sugestywna, by wzbudzić zainteresowanie widzów. Opowiadał o momencie, w którym, jak twierdzi, znalazł się w sytuacji grożącej mu śmiercią i uniknął jej tylko dzięki zbiegowi okoliczności. Dla części odbiorców było to potwierdzenie ich przekonania, że badanie Smoleńska i publiczne stawianie trudnych pytań może wiązać się z realnym zagrożeniem. Co istotne, po emisji programu nie pojawiły się oficjalne informacje potwierdzające wszczęcie dochodzenia w tej sprawie. Nie było też komunikatów ze strony służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo. Ta cisza tylko podsyciła spekulacje. Jedni uznali ją za dowód na istnienie mechanizmów tuszowania takich zdarzeń, inni za wskazówkę, że mogło chodzić o interpretację wydarzenia przez samego Parysa, bez twardych podstaw do stawiania oskarżeń.
W kontekście rosnącego napięcia wokół badań nad Smoleńskiem i dzielącej społeczeństwo narracji, historia opowiedziana przez byłego ministra nabrała wymiaru symbolicznego. Stała się częścią szerszego obrazu, w którym pytanie o to, co wydarzyło się dziesiątego kwietnia, wiąże się nie tylko z analizą faktów, ale też z oceną, jak bezpieczne jest mówienie o nich publicznie. Według relacji Jana Parysa, moment, który uznał za próbę zamachu, wydarzył się w okresie, gdy jego publiczne wystąpienia w sprawie Smoleńska nabrały szczególnej intensywności. W programie Anity Gargas, znanym z odsłaniania wątków pomijanych w oficjalnych narracjach, były minister opowiedział o zdarzeniu, które, jak zaznaczył, mogło zakończyć się jego śmiercią. Nie podał daty ani konkretnego miejsca, ale opisał sytuację w sposób pozwalający wyobrazić sobie jej powagę. Relacja zaczyna się od krótkiego wprowadzenia. Parys znajdował się w miejscu publicznym, gdy nagle zauważył coś, co wzbudziło jego niepokój. Nie była to przypadkowa obserwacja, lecz połączenie kilku elementów. Obecność osób, których wcześniej nie widział, ich zachowanie oraz wyczuwalne napięcie. Jak sam mówił, miał wrażenie, że jest obserwowany. W pewnym momencie dostrzegł ruch, który uznał za sygnał do działania. Po tym, jak jeden z mężczyzn sięgnął do torby lub kieszeni, Parys odruchowo zmienił swoje położenie. Chwilę później, według jego słów, w miejscu, w którym stał, doszło do nagłego zdarzenia, mogącego stanowić zagrożenie dla życia. Nie ujawniono szczegółów technicznych, nie padły słowa o broni palnej, ładunku wybuchowym czy innym konkretnym narzędziu. To celowy zabieg, który mógł wynikać zarówno z ostrożności procesowej, jak i z braku stuprocentowej pewności co do intencji obserwowanych osób. Parys wyraźnie podkreślał jednak, że w jego ocenie nie był to przypadek. Jego reakcja, zmiana pozycji i oddalenie się od zagrożenia, sprawiła, że uniknął konsekwencji, które mogły być tragiczne. Opisując zdarzenie, zaznaczył, że nigdy wcześniej nie znalazł się w tak jednoznacznej sytuacji, gdzie poczucie zagrożenia było tak silne. Wskazywał, że wcześniejsze ostrzeżenia, jakie otrzymywał od znajomych i współpracowników, nabrały wówczas realnego wymiaru. Kilka osób miało mu wcześniej mówić, że jego aktywność w sprawie Smoleńska i publiczne wypowiedzi mogą sprawić, że ktoś postanowi go uciszyć. Istotnym elementem tej historii jest brak oficjalnej reakcji ze strony organów państwa. Po emisji programu nie pojawiły się informacje o tym, by Parys złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Nie odnotowano także, by służby specjalne czy policja zajęły się wyjaśnieniem zdarzenia. Dla części odbiorców był to dowód na to, że sytuacja jest poważniejsza, niż można by sądzić, skoro brak reakcji. To może świadczyć o tym, że potencjalne zagrożenie miało źródła w kręgach, które trudno byłoby pociągnąć do odpowiedzialności. Parys w swojej wypowiedzi nie wskazał konkretnych sprawców ani nawet środowisk, które mogłyby stać za tą sytuacją.
To otworzyło pole do spekulacji. Jedni sugerowali, że mogło chodzić o działanie osób powiązanych z obcymi służbami, inni, że była to prowokacja mająca zastraszyć, a nie zabić. Była też grupa komentatorów uważających, że zdarzenie mogło mieć charakter nieporozumienia, a interpretacja Parysa wynikała z napięcia, w jakim funkcjonował od lat. Nie zmienia to faktu, że jego opowieść trafiła na podatny grunt. W środowiskach, które od lat poszukiwały alternatywnych wyjaśnień katastrofy smoleńskiej, historia Parysa była odbierana jako kolejny dowód na to, że osoby podejmujące niewygodne tematy mogą być narażone na poważne ryzyko. W mediach, które sympatyzowały z tą narracją, wątek zamachu był szeroko komentowany, choć zawsze z zastrzeżeniem, że brak jest twardych dowodów. Warto zauważyć, że w momencie emisji programu Anity Gargas, atmosfera wokół Smoleńska wciąż była napięta. Pojawiały się kolejne raporty, analizy i konferencje prasowe, które podsycały dyskusję. W takim klimacie informacja o możliwym zamachu na jednego z publicznych komentatorów nie mogła przejść bez echa. Ten segment historii Jana Parysa pozostaje otwartym wątkiem, bez zakończenia, które przyniosłoby pewność co do intencji sprawców lub nawet co do tego, czy rzeczywiście doszło do celowego działania wymierzonego w jego życie. Brak śledztwa i oficjalnych ustaleń sprawia, że jest to fragment większej układanki, w której prawda miesza się z interpretacją, a fakty z domniemaniami. Aby zrozumieć, dlaczego Jan Parys uznał, że jego życie mogło być zagrożone, trzeba spojrzeć szerzej na kontekst polityczny, w jakim funkcjonował w czasie, gdy opowiadał o domniemanym zamachu. Katastrofa smoleńska była wydarzeniem, które nie tylko wstrząsnęło państwem, ale też podzieliło społeczeństwo na lata. Dyskusja o jej przyczynach od samego początku miała dwa wymiary: techniczny, obejmujący badanie dowodów, oraz polityczny, w którym interpretacja faktów była powiązana z walką o narrację. W tym drugim wymiarze Jan Parys odgrywał rolę osoby konsekwentnie stawiającej pytania niewygodne dla oficjalnej wersji. Jego doświadczenie w kierowaniu resortem obrony, a także wiedza o funkcjonowaniu wojska i służb specjalnych, sprawiały, że jego głos brzmiał wiarygodnie w oczach tych, którzy kwestionowali ustalenia pierwszych raportów. Jednocześnie dla środowisk związanych z rządem z czasów katastrofy był postacią niewygodną, kimś, kto nie tylko ma poglądy odmienne od oficjalnej linii, ale potrafi je wyrazić w sposób rzeczowy, poparty analizą i doświadczeniem. Jeżeli przyjąć, że domniemany zamach miał związek z jego działalnością, można wskazać kilka potencjalnych motywów. Pierwszym jest chęć uciszenia osoby, która publicznie formułuje tezy mogące podważyć wizerunek instytucji państwa. Drugim, wysłanie sygnału ostrzegawczego, nie tylko do Parysa, ale i do innych komentatorów, że zajmowanie się pewnymi tematami może być ryzykowne.
Trzecim, próba zdyskredytowania go poprzez stworzenie sytuacji, w której opowie o zagrożeniu, ale nie będzie w stanie poprzeć tego dowodami, co pozwoli przeciwnikom oskarżyć go o przesadę lub budowanie teorii spiskowych. Nie można też wykluczyć scenariusza, że cała sytuacja mogła mieć charakter prowokacji. W takim wariancie celem byłaby reakcja Parysa, sprowokowanie go do wypowiedzi, która stanie się obiektem krytyki lub kpin. W środowisku medialnym, w którym każde słowo publicznej osoby może być wykorzystane przeciwko niej, takie prowokacje nie są niemożliwe. Warto w tym miejscu zauważyć, że Parys nie był jedyną osobą publiczną związaną z tematyką Smoleńska, która mówiła o presji lub próbach zastraszenia. W ciągu lat po katastrofie kilkoro dziennikarzy, polityków i ekspertów sugerowało, że spotykało się z anonimowymi pogróżkami, obserwacją, a nawet próbami włamań. W większości przypadków brakowało jednak oficjalnych postępowań, które potwierdzałyby te relacje. Historia Parysa wpisuje się w szerszy schemat, w którym osoby kwestionujące oficjalne ustalenia dotyczące Smoleńska funkcjonują w przekonaniu, że ich działalność może wywołać reakcję ze strony przeciwników. Dla jednych jest to przejaw determinacji w poszukiwaniu prawdy, dla innych dowód na to, że narracja smoleńska stała się elementem gry politycznej, w której zagrożenie bywa używane jako argument. Niezależnie od tego, jakie były faktyczne okoliczności domniemanego zamachu, relacja Parysa z programu Anity Gargas pozostaje jednym z nielicznych przypadków, gdy były minister obrony mówi wprost o osobistym zagrożeniu. Brak reakcji ze strony służb sprawia, że wątek ten żyje głównie w przestrzeni medialnej i opinii publicznej, bez potwierdzenia w dokumentach czy aktach sprawy. Dla odbiorców zainteresowanych Smoleńskiem historia ta ma podwójny wymiar. Po pierwsze, jest ostrzeżeniem, że publiczne zabieranie głosu w sprawach uznawanych za kontrowersyjne może nieść konsekwencje. Po drugie, jest elementem większej narracji o tym, że prawda o katastrofie smoleńskiej wciąż pozostaje ukryta, a ci, którzy próbują ją ujawnić, mogą napotykać na przeszkody, których nie widać w oficjalnych raportach. Historia Jana Parysa, byłego ministra obrony narodowej, to opowieść o człowieku, który od lat funkcjonuje na styku polityki, wojska i medialnych debat o bezpieczeństwie państwa. Jego rola w dyskusji o katastrofie smoleńskiej sprawiła, że stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych komentatorów tej tragedii, a jego słowa często trafiały na pierwsze strony gazet i portali informacyjnych. W takim kontekście opowieść o domniemanym zamachu nabiera szczególnego znaczenia, niezależnie od tego, czy była próbą faktycznego pozbawienia życia, czy tylko sytuacją odebraną jako poważne zagrożenie.
Fakty pozostają niezmienne. Parys publicznie stwierdził, że znalazł się w sytuacji, w której mógł zginąć. Nie wskazał sprawców, nie podał precyzyjnych szczegółów, ale jasno zasugerował, że łączy to zdarzenie z jego działalnością publiczną i wypowiedziami w sprawie Smoleńska. Brak reakcji ze strony organów państwa pozostaje kluczowym elementem tej historii, otwartym pytaniem, na które do dziś nie ma odpowiedzi. W szerszym obrazie jest to fragment układanki, w której temat katastrofy smoleńskiej od lat jest czymś więcej niż tylko badaniem przyczyn lotniczej tragedii. To również pole walki o narrację, w której zagrożenie dla osób publicznie zabierających głos może być realne lub przynajmniej tak postrzegane. I to właśnie ta mieszanka faktów, domniemań i politycznych kontekstów sprawia, że wątek Parysa wciąż budzi emocje. Czy Jan Parys padł ofiarą próby zamachu, czy może był celem prowokacji mającej go zastraszyć? A może była to sytuacja, w której subiektywne poczucie zagrożenia nałożyło się na atmosferę pełną napięcia i nieufności? Bez twardych dowodów trudno będzie kiedykolwiek poznać jednoznaczną odpowiedź. Jedno jest jednak pewne, historia ta wpisuje się w katalog wydarzeń, które pokazują, że w polskim życiu publicznym granica między bezpieczeństwem a zagrożeniem potrafi być cienka, a słowa i czyny mają konsekwencje, które wykraczają poza medialne debaty. Głośnik, jeśli chcesz, abyśmy dalej ujawniali historie, o których inni wolą milczeć, zasubskrybuj kanał Nieznane Akta, włącz powiadomienia i udostępnij ten materiał znajomym. Twoje wsparcie pozwala nam docierać do kolejnych faktów i relacji, które mogą zniknąć w cieniu, jeśli nikt o nich nie opowie.